Witam wszystkich swoich widzów. Dzisiaj skupimy się na temacie filmu, który ostatnio opublikował Sebastian Lubliński. Był to test brykietu, który dostał od pana Karola. A więc zobaczmy, jak to wyglądało.
Od pana Karola bodajże. Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, czekajcie chwilę. Brykiet dostałem od pana Karola. Przysłał mi maila około dwa tygodnie temu. To jest właśnie ten mail. Witam, oglądam czasem filmy, w których testuje pan drewno opałowe różnych gatunków oraz różne paliwa, jak na przykład brykiet, których aktualnie, który aktualnie jest najtańszym paliwem, pod warunkiem, że kupujemy go od lokalnego producenta, a nie w markecie. Ja z trocin ze stolarni produkuję, produkuję brykiet, którym palę w kominku. Nie mam kotła zgazowującego. Chciał, czy chciałby pan zrobić test, jak się spala w Atmosie? I dostałem od pana Karola właśnie paczkę. Odebrałem ją w tamtym tygodniu, ale że mnie nie było, to nie miałem.
Tu oczywiście Sebastian mówi, że dostał. O, zobaczmy tu.
Jak pachnie? Powiem wam, że nie czuję zapachu, ale jeszcze zważmy taką jedną, jeden, jeden ubity brykiecik. Ile on waży? trzysta siedemdziesiąt trzy gramy.
No i dalej, no, przechodzimy do palenia. Oj. Trzeba, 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 trzeba. No i teraz tak.
Całkowicie usuwa rdzę w trzy sekundy. Trójkrotny zwrot pieniędzy w przypadku nieważności. Światowy bestseller przekroczył.
trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści.
Chodzi mi o to, że Sebastian poukładał ten brykiet jeden za drugim, nie wziął pod uwagę tego, że brykiety naturalnie puchną. I sobie to po prostu ułożył i tak se rozpalił. Zobaczmy jeszcze, bo jest tu też taki ciekawy moment.
Bo wypadło. Nałożyłem może za blisko komory spalania tego brykietu. No ale pompka daje radę. Na trzecim automatyki do tego, jak się pali, po prostu tak się pali.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Mam ustawiony kocioł tak, żeby temperatura była wysoka spalenia i tak mi się wydaje, że po prostu jest dobrze. Dobra, zajrzyjmy teraz tutaj do komory. Co my tutaj mamy? O kurna. No dobra, nie otworzę, bo pełno jest, yy, tak jak widzicie, wyleciało na ziemię. Pełno jest yy, takiego popiołu rozgrzanego. Czyli gazuje się zarąbiście. A zobaczmy jeszcze tutaj. Może nam się uda podejrzeć. No, też jest, też jest nieźle.
No i właśnie chodzi o to, że troszkę za dużo napakował, troszkę mu ten test nie wyszedł, więc postanowiłem odezwać się do tego pana Karola. Zamówiłem sobie taką samą paczkę i postanowiłem zrobić ten test u siebie w kotłowni. A jakie będą efekty? Zapraszam. I mamy ten oto właśnie brykiecik długości około dziesięć centymetrów, średnica jakieś osiem. I to sobie zważymy. dwadzieścia trzy i pół. No i to nam już nie będzie potrzebne. Skupmy się teraz na rozpaleniu. Jest godzina dziewiąta dziewiętnaście. Ja już mam przygotowane. Start ladomatu na trzydzieści pięć. Dmuchawę startujemy i zaczynamy rozpalanie. Pięknie to się pali, tego oczywiście nie otwieramy, nie ma sensu.
Teraz tak. Na dom ma iść trzydzieści. My żeśmy tu otworzyli, musimy teraz to zamknąć. Więc sobie przestawimy dwa stopnie mniej i zawór nam się zamknie. A tu spokojnie palimy. I teraz tak, ja nie będę układał tego, bo to nie ma sensu. Będziemy to po prostu wrzucać z tego względu, że brykiet puchnie podczas palenia. Ciekawi mnie tylko pan Roman, co on będzie o tym sądził. Wow, ale to się pruszy. To wygląda tak, jakby to było robione z dodatkiem jakiegoś papieru albo czegoś. Są to drobne trociny, na pewno spod piły meblowej, drobniutko po prostu ciąć. Także Sebastian miał tysiąc litrów, ja mam półtorej tysiąca, także u mnie to krzywdy nie będzie. Można to śmiało pakować ile wlezie. I teraz nie układamy, bo to jednak puchnie. O. Widzicie, to się śmiało rozpala, nic się nie dymi. Nie wiem, co ci ludzie opowiadają, że im się dymi, że im się kopci. Ja też powiem tak, że w pracy mam ludzi, którzy jak czegoś nie umieją zrobić, to mówią, że to jest niewykonalne. O, zaczyna już się pomału dymić, więc spokojnie sobie pakujemy.
Pewnie łopatą by się to lepiej wrzucało, a nie tak jak to teraz. Oczywiście będą duże szczeliny, ale to się zaraz rozleci. Trzeba tylko uważnie oglądać filmy innych. A więc tak, to mamy. Mniej więcej tak to wygląda. Później sobie to dołożymy. To niech się jeszcze rozpala. A my sobie w międzyczasie zobaczymy, ile nam tego cudactwa zostało. Hmm, hmm, hmm. Siedem. Czyli jakieś trzynaście kilo. Nie. piętnaście kilo. Wsadziliśmy sobie piętnaście kilo. Zostało siedem. Także może pójdźmy sobie zobaczyć na komin. Mm. Minimalnie tam dymi, bo strasznie mokro jest. Także, także my tu zostawiamy. Godzina dziewiąta dwadzieścia pięć. Aha, jeszcze jedno. Przecież bufory mamy. A więc bufory mamy opuszczone do zera. Czyli zaczniemy od samego dołu. Mamy dwadzieścia, dwadzieścia. Oczywiście nie robimy tego testu na wydajność, tylko po prostu jak to się będzie palić. I to wszystko. Godzina dziewiąta dwadzieścia pięć. Za godzinę proponuję się spotkać. A więc godzina minęła.
Zobaczmy, co tu się dzieje. Temperatura spalin dwieście osiemdziesiąt sześć na kociołku. I teraz przez tą godzinę urosło mi powyżej sześćdziesięciu stopni. Czyli czterdzieści stopni napompowało. Teraz co się dzieje w tym naszym kotle? O, wszystko puchnie ładnie. Jeszcze nie nadaje się to za bardzo do rusztowania. I teraz tak, na podstawie tego, co robił Sebastian. Sebastian ma otwarte powietrze pierwotne tam pięć czy więcej milimetrów. Ja sobie zmniejszyłem na minimum, czyli dałem jeden milimetr powietrza pierwotnego i dzięki temu utrzymują się takie temperaturki. Także ten nasz papier, o, o tak sobie to oglądam. To jest takie bardzo drobne, z dodatkiem, nie wiem, może papieru, może czegoś, ale jest to dosyć fajny opał. Porównując to do spalania zwykłego drewna, jest to bardzo ciekawa opcja. Także na razie zostawmy to jeszcze w spokoju. Niech to się spokojnie pali, bo to trzeba będzie później jeszcze zrzucić. I zobaczymy, co będzie dalej. No i mamy dwie godziny. Temperatura spalin spadła, czyli kocioł jest pusty. I co tu mamy? Już powyżej siedemdziesięciu. Na drugim mamy czterdzieści pięć jakieś. I zobaczmy, co tam się dzieje. Wszystko ładnie wypalone. Ładnie to sobie spadło. Dobra. I teraz czas, żeby doładować O, zostało jeszcze tego.
Musimy opakować. No. Oj, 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 się poklinowało. Dobra, będzie szło. Gdyby tylko mi się chciało takie coś robić, to by było całkiem fajne. Gdzieś zawsze od stolarza można trociny załatwić i to by działało. Mhm. Oj, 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 oj. Skoro to zważone, to też do pieca. To niestety trzeba wyrzucić. No i mamy. Tak to wygląda. Za godzinkę zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Temperatura się za chwilę podniesie. Ja oczywiście grzeję. Mimo to temperatura rośnie. Także zobaczymy, co będzie dalej. No i właśnie minęła trzecia godzina palenia. Temperatura spada spalin. Kociołek się utrzymuje, cały czas grzeje. Zobaczmy, co to wygląda, jak to wygląda w kotle. To już jest końcówka, to już mi chwilę pochodzi, ale Z racji tego, że brakuje nam tego opału, mieliśmy tylko dwadzieścia trzy kilo, więc wyniki są następujące. Mamy tu osiemdziesiąt, następny mamy prawie siedemdziesiąt, tu już nam się podniosło powyżej trzydziestu i dół stoi. I my musimy przerwać ten teścik i wziąć się za swoją ulubioną wierzbę, którą sobie co dwa trzy lata ścinam na podwórku. Sobie ładujemy naszą wierzbę i ja już sobie będę palił, aby dociągnąć kociołek do pełna. Nie musi być to buczyna, nie musi być to jakieś tam drewno specjalnego gatunku. Moja wierzba też się fajnie pali. Jest trochę cienkiego, trochę takiego grubszego. Także informacja dla pana Karola. Sebastian ostatnio robił test na zamkniętym ogrzewaniu. Ja tylko chciałem pokazać, że to się pali, że jest to wydajne. Moja ocena jest taka, że jeśli komuś się chce takie coś robić, bo ma na to czas i ochotę, jak najbardziej polecam. Jest to bardzo dobrej klasy opał. Ja sobie tylko dopalę wierzbą i będzie super. A następnym razem, jak to wszystkim tłumaczę, węgiel to podstawa. Także z mojej strony będzie wszystko. Życzę miłego oglądania. Pozdrawiam i do usłyszenia.